Na tekst ze swojego bloga zaprasza Państwa Józef Wieczorek. Zapraszam do wysłuchania.
Różne aspekty czystek akademickich. Aspekty czystki na Uniwersytecie Jagiellońskim w epoce jaruzelskiej i tak zwanej czystki na Uniwersytecie Pedagogicznym w epoce covidowej. Reakcja wypędzonego dożywotnio z Uniwersytetu Jagiellońskiego podczas politycznej wielkiej czystki epoki jaruzelskiej, podobno mającego negatywny wpływ na studentów i działającego na szkodę uczelni, na wydarzenia na Uniwersytecie Pedagogicznym, gdzie podobno rektor ma negatywny wpływ na studentów i działa na szkodę uczelni. Krakowski Uniwersytet Pedagogiczny, który w P R L u funkcjonował jako wyższa szkoła pedagogiczna, w czasach transformacji został przekształcony w akademię, a następnie w uniwersytet. W czasach P R L u, jak pamiętają starsi, był mocno czerwony, co widać do dnia dzisiejszego w przestrzeni uczelni. W budynku uczelni eksponowane miejsce zajmuje audytorium imienia Wincentego Danka, a przy auli jego imienia umieszczona jest płaskorzeźba z wizerunkiem zasłużonego rektora komunisty. A na dużej tablicy z nazwiskami doktorów honoris causa widnieją utrwalacze systemu komunistycznego. Dekomunizacji przestrzeni akademickiej, jak i personalnej nie było. Przez wielką czystkę polityczną czasów jaruzelskich, zdaje się, naukowcy Wyższej Szkoły Pedagogicznej przeszli bezstratnie. Widocznie S B dobrze, skutecznie ich ochraniała, a P Z P R dobrze nimi przewodziła. Jest komu być wdzięcznym. Dziś uczelnia się rozrosła, zajmuje imponujące budynki, choć mamy kryzys demograficzny, nie tylko pandemiczny. Uniwersytet Pedagogiczny liczy się na krajowym rynku pedagogicznym, ale potencjał naukowy ma raczej niewielki. Aktywności jego poszerzenia nie stwierdziłem jako bezetatowiec z pasją naukową i edukacyjną, których ta uczelnia, podobnie jak i inne, nie potrzebuje. Ale warto zauważyć, że szykanowani i usuwani przed kilku laty z uczelni pracownicy Uniwersytetu Pedagogicznego potrzebowali mnie i zwracali się o pomoc, gdyż w polskim systemie akademickim nie ma się do kogo zwracać, a do mnie można, bo działam jawnie i solidarnie, jako doświadczony subkulturą akademicką, subkulturą kasowania i unieważniania, no i brakiem solidarności, szczególnie dotkliwym dla byłych działaczy Solidarności. W okresie pandemicznym uczelnia przechodzi poważny kryzys finansowy i ratuje się przenoszeniem starszej kadry na zasłużoną, być może, emeryturę. Niektórzy pracowali już trzydzieści pięć lat, a zatem od schyłku epoki jaruzelskiej, kiedy z systemu akademickiego usuwano politycznie niewygodnych, nie nadających się do formowania, formatowania na rybku akademickiego i słusznie uważanych za szkodników dla systemu komunistycznego i jako zagrożenie dla przewodniej siły narodu. Szkodzili szkodnikom, więc ich usuwano, a szkodnicy pozostawali i rekrutowali im nieszkodzącym. Wypełniali lukę akademicką. Efekty są widoczne i objawiają się zapaścią, tak intelektualną, jak i moralną domeny akademickiej. Obecna sytuacja na Uniwersytecie Pedagogicznym to przenoszenie beneficjentom takiego systemu na zasłużoną, choć nie do końca, emeryturę. W mediach, w solidarnym dla beneficjentów patologicznego systemu środowisku takie poczynania uważa się za wielki skandal, za wielką czystkę polityczną, która obejmuje tak zasłużonych naukowców jak profesor Janusz Majcherek, promotor doktoratu honoris causa Adama Michnika, którego co prawda się nie zwalnia z Uniwersytetu Pedagogicznego, bo tam nigdy nie był zatrudniony, ale są postulaty Solidarności, aby o zgrozo odebrać mu tytuł doktora honoris causa. Profesor Majcherek uważa się za ofiarę czystki politycznej, a broniący go uznają jego przeniesienie na emeryturę jako karę za niezależność. Podobno jest to czarna karta w historii szkolnictwa wyższego. Lament nad czystkami jest wielki, nagłaśniany w mediach, a studenci pikietują w obronie swoich wykładowców, uważając ich za autorytety.
No cóż, po czystkach jaruzelskich z autorytetami prawdziwymi nie mogli się nawet spotkać w wyniku subkultury wymazywania i ewaporacji zastosowanej wobec wypędzanych. Zmanipulowani i pozbawieni wsparcia intelektualnego i znajomości najnowszej historii kształtowania się domeny akademickiej uznają, że przenoszenie ich wykładowców na emeryturę ma na nich negatywny wpływ i jest szkodliwy dla uczelni. Argumentują słusznie na banerach. Kto milczy, ten się zgadza. Ale chyba nawet nie wiedzą, że obecny stan, także ich uczelni, to w dużej mierze efekt milczenia, a więc zgadzania się na ekscesy systemu totalitarnego. Trudno, żebym nie miał osobistych skojarzeń z tą sytuacją, jako wypędzony na bruk w czasach realnej czystki u schyłku epoki jaruzelskiej, czystki politycznej, przygotowanej na najwyższych szczeblach komunistycznej władzy. Nie było to przeniesienie na emeryturę, lecz wyrzucenie na bruk w sile umysłu i aktywności, tak intelektualnej, naukowej, jak i edukacyjnej, a przy tym moralnej, zagrażającej przewodniej sile narodu i dla socjalistycznego modelu formowania, formatowania młodych kadr. Oskarżony o negatywny wpływ na młodzież akademicką. Niestety, tą czystką ani media, ani społeczność akademicka, także badacze historii, ani wówczas, ani w latach późniejszych w tak zwanej wolnej Polsce się nie interesowały i się nie interesują. Symboliczne jest więc to, że mogłem na ten temat nieco mówić, ale w poniemieckim schronie. Wywiad z chuliganem, odcinek sto czterdzieści dwa. A nie na salach wykładowych czy klubowych. No cóż, żyjemy w czasach postprawdy, posthistorii, ale i postsolidarności. Dla pozostałości upadłości akademickiej i sformatowanych to nie tylko tematy niewygodne, ale zbyt trudne intelektualnie. Z moją książką Plagi akademickie, gdzie można się zapoznać ze stanem domeny akademickiej, jak dotąd zmierzył się jedynie jeden z doskonałych profesorów, profesor Śliwerski, Rada Doskonałości Naukowej, ale nie dał rady intelektualnie i skoncentrował się na zadawaniu ciosów poniżej pasa.
Nadal typowy dla domeny akademickiej sposób prowadzenia dyskusji i dialogu. A to jeden z największych autorytetów pedagogicznych w Polsce, z którego myśli, wskazówek intelektualnych, pedagogicznych zapewne czerpią obecnie studenci Uniwersytetu Pedagogicznego w Krakowie, broniący swoich autorytetów. Postscriptum. Zalecam lekturę uzupełniającą, dostępną poza bibliotekami na stronie Sprawy ludzi nauki, sprawa Józefa Wieczorka. I liczne teksty, tysiące, dostępne na moim blogu akademickiego nonkonformisty i część z nich zgrupowana w dostępne za darmo książeczki w P D F-ie. Ponad dwadzieścia tych książeczek. Niektóre wydane w wersji papierowej można też znaleźć w Bibliotece Uniwersytetu Pedagogicznego. Życzę owocnej, refleksyjnej lektury. Autor Józef Wieczorek.